Polska Grupa Energetyczna poinformowała, że rezygnuje z rozwoju sieci stacji ładowania samochodów elektrycznych. Do tej pory należała do jednych z największych sieci w Polsce i miała aspiracje jeszcze w tym roku stać się drugą największą siecią. Natomiast nie chce już się rozwijać w tym obszarze, ogranicza w ogóle inwestycje w nowe technologie i dotyczy to nie tylko elektromobilności, ale także magazynowania energii czy technologii wodorowych. Zrezygnowała w związku z tym także z budowy stacji ładowania aut elektrycznych przy autostradach A jeden, A dwa i A cztery. Oddała wadium w wysokości pięćdziesiąt tysięcy złotych za te stacje. Kierowcy elektryków no, będą musieli poczekać dłużej. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosi nowy przetarg na te stacje ładowania. Natomiast inni zwycięzcy tych przetargów budują te, te ładowarki, więc już pod koniec tego roku dużo łatwiej będzie przejeżdżać przez te najszybsze drogi w kraju autem elektrycznym. Natomiast no, nie będzie w tym uczestniczyło P G E i, i można powiedzieć, że na starcie tej nowej technologii największy e, krajowy czempion elektroenergetyczny no, odpuszcza jedną z tych najbardziej przyszłościowych e, branż, nie będzie w nią inwestował, nie będzie pogłębiał swoich e, kompetencji, co w przyszłości pewnie może go kosztować e, nieco e, utraty pozycji na tym nowym rynku, który zapewne wkrótce będzie się szybko rozwijać. Spółka tłumaczy taki kierunek zmian ograniczaniem kosztów i skupianiem się na podstawowych aktywach, które zarabiają, więc zapewne będzie to dystrybucja energii elektrycznej, sprzedaż energii elektrycznej, no i otwarte pytanie, co z wytwarzaniem energii elektrycznej w aktywach konwencjonalnych. P G E chce się ich pozbyć. Zamiast tego chce inwestować w morskie farmy wiatrowe, więc zawęzić portfolio swoich inwestycji do tych obszarów.